Cześć, witam was bardzo serdecznie w tym odcinku z serii Strzelmy Sobie Randomka. Tym razem e, mam dla was bitwę Waffentragerem auf E sto, czyli niemieckim T D-kiem dziesiątego poziomu z drugiej linii e, niemieckiej. Także bitwa na mapie Murowanka, e, kap dolny, południowy e, i oczywiście jedziemy w prawą stronę, e, czyli krzaczki. E, no tutaj oczywiście będę starał się wyczyścić lasek tym niszczycielem. Świetna mapka dla tego T D K, naprawdę to jest jedna z najlepszych, jakie można zagrać Waffentragerem czy też F V-em, e, T D-kiem brytyjskim. E, na początek e, może opowiem o tym, co się stało z tym czołgiem, jak e, oberwał i jak się nim teraz gra, e, bo mam e, doświadczenie, jeżeli chodzi o bitwy po tym patchu, sporo mi grałem i powiem wam, jak to teraz e, z tym wszystkim wygląda. A więc na początek zmiany. Pierwsza, chyba najbardziej widoczna na pierwszy rzut oka, to jest e, taka, że zabrano nam dwieście H P. Powiecie, no dwieście H P, no to jest już e, zmiana troszeczkę odczuwalna. Wiadomo, że jak zabiorą nam pięćdziesiąt H P, to tak, no, przeżyjemy. sto H P przeżyjemy, ale dwieście to już czuć. To jest tyle, że czasami gniemy na dwa strzały, a nie na trzy. Na przykład od takiego em, jak pancera, prawda? Jak dobrze wylosuję, to teraz jak pancer na dwa strzały na bank nas zniszczy chociażby hajekami. E, a tak, e, no, była szansa przeżyć, więc to jest pierwsza odczuwalna zmiana. dwieście H P w plecy. Dalej, no teraz już taka bardziej skomplikowana i e, niewidoczna, może za pierwszym rzutem oka, może po pierwszej bitwie jeszcze niewidoczna, to jest dotknięcie e, działa. W sensie takim, że jeżeli poruszamy działem, e, to e, po prostu celność, e, znaczy celownik się pogarsza, jest większy jakby, tak? Czyli po prostu czas skupiania e, celownika po obrócie, e, obróceniu e, działa na przykład w lewo, prawo jest większy. E, a dokładnie o dwieście dwanaście procent zwiększono e, rozrzut celownika, e, czyli jego powiększenie, jeżeli poruszamy wieżyczką i mamy zamontowane działo sto dwadzieścia osiem milimetrów, bo tutaj, co ciekawe, ta zmiana dotyczy dwóch dział, ale jest inna wartość, o ile się pogarsza. Jeżeli chodzi o dział sto dwadzieścia osiem milimetrów, jeżeli poruszymy działem w lewo lub w prawo, to jest dwieście dwanaście procent. Jeżeli mówimy o dziale sto pięćdziesiąt milimetrów, wtedy jest to siedemdziesiąt pięć procent. Czyli bardziej znerfiono sto dwadzieścia osiem, można powiedzieć, przyznać, prawda? No dwieście dwanaście procent to jest odczuwalne. I powiem wam, że ja dość prędko, chyba już w drugiej, trzeciej bitwie poczułem, że coś jest nie tak z tym działem, że ten celownik jest większy po prostu, prawda? To się nazywa, oni to nazwali rozproszenie działa podczas obrotu wieżą, prawda? Ja to troszeczkę inaczej ująłem, bo sam na początku nie rozumiałem za bardzo, o co chodzi, no ale może wy, jeżeli nie zrozumiecie, nie zrozumiecie mojej wersji, to macie tą wargamingową.
Także tutaj dwieście dwanaście procent na moim dziale, sto dwadzieścia osiem, siedemdziesiąt pięć procent na sto pięćdziesiąt. E, dalej, e, jeżeli chodzi o zmianę, no to prędkość obrotu, e, w czołgu z trzydziestu do dwudziestu sześciu stopni, czyli cztery stopnie gorzej się, o cztery stopnie się gorzej obraca Waffentrager. To samo dotyczy wieży, o dwa stopnie, e, zmniejszono prędkość obrotu wieży z dwudziestu czterech do dwudziestu dwóch. Także to, e, mniejsza zmiana, bardziej czołg, e, obrót czołgu czuć niż wieży. Wieża i tak się szybko obraca w miarę, więc to nie jest problem. Em, I, e, to chyba wszystko, jeżeli chodzi o zmiany. Rozproszenie działa dwieście H P, e, i prędkość obrotu czołgu, jak i wieży. No, wystarczy według mnie, jeżeli chodzi o nerf na początek przynajmniej. E, I teraz, e, fakt, jak się tym czołgiem teraz gra. Czy to jest przyjemny czołg dalej, czy, czy nie? Ja w tej chwili mogę wam powiedzieć jedno. Praktycznie wszystko zależy od tego, czy artyleria przeciwnika wybierze nas za swój priorytetowy cel, czyli ogarnięty gracz, na bank jesteśmy w dupie, e, po prostu dostaniemy taki fokus, że się zesramy w majtki, e, i będzie koniec dla nas. No ja powiem wam tak, e, jeżeli się zaświecę ja, e, i art przeciwnika będzie miała, e, troszeczkę rozsądku w głowie, będzie jakiś spotter w przeciwnym teamie, to jestem tak uziemiony, że to jest paranoja. Naprawdę dawno tak się nie czułem źle, jak gram tym czołgiem ostatnio. Dostaję taki fokus nieziemski i to tak hakami, to, nawet, to już nawet nie jest tak, że czerwone barony, e, za przeproszeniem oczywiście czerwonych graczy jeszcze niedoświadczonych, e, że oni po prostu, e, nie wa-, oni jeszcze no, nie mieli pojęcia, że trzeba walić hajkami, walili normalnymi pociskami. Teraz wszyscy gracze ładują burzące i tak naparzają w nas, e, w nas, w nasz czołg, że po prostu to jest, e, no straszne, naprawdę straszne. Więc, e, jeżeli was interesuje, jak się nim teraz gra, naprawdę bardzo, bardzo trudno. Ja wiem, dział jest dalej O P, e, wjeżdżamy i robimy tonę damage'a, ale żeby zrobić tę tonę damage'a, potrzebujemy kogoś, kto wyjedzie pod naszą lufę, e, lub też, e, na przykład jakiegoś, e, spotera, który nam zaświeci, bo my już wyjechać nie możemy. Naprawdę, ja tym czołgiem grałem zawsze agresywnie, zawsze starałem się, e, nim być, e, z przodu, bo to jest dziesiątka, dziesiątka, dziesiątką trzeba pomagać sojusznikom. To nie jest czołg do stania z tyłu dziesiątki ogólnie, ale tym czołgiem naprawdę jesteśmy zmuszeni teraz na kampę ostateczną. Ja potrzebowałem, y, grać dwa dni, żeby znaleźć dobrą bitwę i to jest moja najlepsza bitwa z dwóch dni. Wiem, bardzo słabo, na pewno wam pójdzie lepiej, ale naprawdę postawcie się w mojej sytuacji. Dostaję od arty, bo nie kampię.
No, czemu nie kampię, to wiadomo, no, nie umiem kampić tak dobrze. Jeżeli nie mam takiej potrzeby, to zazwyczaj staram się być z przodu. E, Plus fakt, że no jak ktoś mnie zna, no to wali we mnie od razu hajekami. Nie dość, że hajekami, to jeszcze we mnie wszyscy walą, jak ktoś mnie rozpoznaje, a arty to już w szczególności tylko we mnie. No i po prostu em, e, to wszystko się przekłada na to, że moje wyniki, osiągi tym czołgiem są dużo gorsze niż kiedyś. E, Dalej się da nim grać dobrze, dalej jest e, faktycznie bardzo dobry, jeżeli wylosuje nam dobrą mapkę, ale na takiej mapie jak Malinówka, Redshire, moje wyniki czasami są tragiczne, e, a nawet na niektórych dobrych mapach po prostu dostaję taki fokus, że robię zero damage i to jest jak najbardziej normalna sprawa i nie dotyczy to mojego skilla, e, choć możliwe, że dotyczy też, ale samego po prostu czołgu, że dostaje ten czołg fokus, czyli wszyscy w niego strzelają. Także gra się nim ok dalej, ale dużo bardziej przyjemniej mi się gra w, e, F V M dwieście piętnaście B sto osiemdziesiąt trzy czy też Foshem. Także to tyle, jeżeli chodzi o Waffen-, Waffentragera. Jeszcze pokażę wam tylko szybko wynik, bo jednak jest lepszy niż tutaj pokazuje X V M i będziemy się, e, koń-, rozstawać. O. Ok, tutaj mamy screena, e, odznaka pierwszej klasy. Ja wiem, to nie jest, e, żadna niesamowita bitwa, ale chciałem wam pokazać taką własną bitwę, jak to, żeby potwierdzić, jak to się teraz gra. No nie, nie, nie potwierdziłem, jak się teraz gra tym czołgiem. Musiałem wam pokazać moje epickie bitwy z zero damage'a. No jest specjalista, jest, e, duży kaliber, e, siedem dwieście damage'a, tysiąc sześćset expa ponad. No nie jest źle, wiadomo, tutaj stałem z tyłu i dlatego taki, e, a nie inny wynik, jeżeli chodzi o damage. No ale mówię, że naprawdę trudniej się gra tym czołgiem niż kiedyś. Już po prostu ludzie poznali tę maszynę i teraz wiedzą, jak z nią walczyć. Także to tyle ode mnie, ja dziękuję za uwagę i do usłyszenia na razie. Cześć.